Święta Wielkanocne, święta Zmartwychwstania Pańskiego co roku zastają nas w nieco innej sytuacji pod względem społecznym, zdrowotnym, religijnym, gdy na różnym etapie rozwoju naszej wiary spotykamy Jezusa Chrystusa. To, co jest bardzo ważne podczas tych świąt, to to, abyśmy potrafili zobaczyć źródło radości i ufności wśród tych życiowych doświadczeń, a tym źródłem jest zmartwychwstały Jezus Chrystus. Dlatego też życzę Wam, siostry i bracia, tego wielkiego zadziwienia, tej ufności i radości, które stały się udziałem świętego Piotra i świętego Jana, gdy przybyli do pustego grobu. Ujrzeli i uwierzyli i tym żyli na co dzień. Niech to będą dla Was najlepsze od nas życzenia.